Jakiś tu sygnał jest, ale bardzo słaby. Nie wiem, czy to będzie w ogóle. Czy to w ogóle będzie jakiś sygnał, czy może jakiś kamień. Tu sobie sprawdzę. Nie no, sygnał jest. Głęboko. Jest coś. Moneta. Kurde. Rzym? Nie Rzym. A nie, wiem. Maria Teresa. Tak. Tak. Jeden krajcar. No, podobny do Rzymka jest. Zaraz przejdę na większe detale, żeby ją ładnie obejrzeć.
O, jeden krajcar. Jak się nie mylę, to będzie chyba 1700, chyba 90 rok. Ale bardzo podobna do Rzymu. Jeszcze gruba. Kulka ołowiana od broni. Jest coś. Wygląda mi to na zawias. Tak. Jest urwany. Ta strona powinna być dłuższa i wbijany był do drzewa. A tutaj nachodziły na ten bolec drzwi. Tylko że to jest w kawałku.
O kurde. O kurde. Co to będzie, krzyż? Czy coś innego? No, wątpię. Jakieś okucie to jest, ale bardzo ciekawe. Tak się to przedstawia. Jak macie jakieś pomysły, to napiszcie w komentarzu, co to może być. Bo to i tak urząd sobie wydatuje. No ale przedtem chciałbym wiedzieć. Tu ma takie wypuklenia, tak jakby z tej strony. No ciekawe znalezisko. Jeszcze się zachowała na patyna. Moneta.
No, jakiś krajcar chyba będzie. Wyszedł nożyk. Zobaczę, co to jest w ogóle, bo tu widzę, że jest końcówka na rękojeść kuta. Teraz go przemyję. Akurat mam wodę. Coś takiego. No ciekawy fant. No, zobaczymy, czy to będzie coś współczesnego, czy coś starszego. Okej. No, ciekawe znalezisko. Szpikulec albo gwóźdź, ale z tych starszych. Chyba że był wbijany do już obciętego drzewa i może hakami go przeciągali. Albo do jakiejś mniejszej gałęzi, nie wiem, ale na pewno coś w tym stylu. Ha! Stary gwóźdź. Ohoho. Łańcuch.
No, dzisiaj wybrałem inny odcinek lasu. Wcale nie żałuję, trochę się zbadało. A teraz właśnie jestem na tej jednej z dróg, gdzie wydobywano piaskowiec. Zaraz pokażę. Oczywiście tą całą drogę przeszłem teraz. Jeszcze chodziłem tutaj po bokach. No kupę śmieci wyszło. No jedynie z czego się cieszę, no to tereska fajna wyszła, no i ten element w kształcie krzyża. Nawet dość ciekawy. Zobaczymy, co na to urząd powie. A co do piaskowca, ten las skrywa normalnie pokłady surowca, jakim jest piaskowiec. Tylko niestety nie jestem w stanie tam się dostać, ponieważ no, rosną tam takie krzaki, że wolę poczekać sobie na jesień, zbadać sobie właśnie tamten odcinek, tamto wyrobisko. No i powiedzieć co nieco o tym miejscu, ponieważ tutaj ewidentnie widać starą drogę. Na geoportalu ona tu się fajnie prezentuje. Nie wiem, czy to kamera odda. No i co najlepsze, wydobywano tutaj piaskowiec od średniowiecza do XIX wieku. Taką tutaj przeczytałem wzmiankę o tym miejscu. No i tam właśnie, gdzie widać promienie słoneczne, czyli tam jest duża łąka, za nią jest zaraz Wisła. Także ode mnie może jakieś 300 metrów, niecałe. No i dawniej mogło być tak, że Wisła była jednym wielkim rozlewiskiem, mogła nawet sięgać tutaj. A w zapiskach ewidentnie jest informacja o tym, że z tego lasu pobierano wapień, piaskowiec na rozbudowę Krakowa oraz Sandomierza. Także pomalutku, a co się tu może się uda określić. A tak poza tym to już jest pora obiadowa, ja już kończę. To był taki krótki wypadzik. Przegonił mnie z początku deszcz. No i wróciłem ponownie. No i pora coś zjeść. Pora taka obiadowa, także trzeba coś przekąsić. Dobra, to ja się żegnam. Dzięki wszystkim za oglądanie oraz za uwagę. No i trzymajcie się do następnych poszukiwań. Cześć.